Brawa byłyby na miejscu. To jest nasza pierwsza barciańska muszla koncertowa. Dziękujemy serdecznie. Myślę, że tu pan wójt, pan marszałek chciałby zabrać głos. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, szanowni mieszkańcy gminy Barciany, goście, którzy do nas dojechali, szanowni artyści. Trochę się zapędziłem, ale zaraz ruszę. Szanowni Państwo, ogromnie się cieszę i ogromnie się cieszę i to widać trochę może moje wzruszenie, radość, ale naprawdę na tą scenę i na zagospodarowanie tego terenu czekało wielu ludzi. Czekał, pamiętam jeszcze świętej pamięci dyrektor Andrzej Gasperowicz, czekała pani dyrektor Iwona Turko, której cały czas wspominała, czekali działacze tutaj kultury, którzy tego obiektu brakowało. Mówiło się, już sąsiednie gminy takie obiekty mają.
Bo rzeczywiście chciałbym pogratulować samorządowi gminnemu, Radzie Gminy, panu wójtowi tej decyzji, żeby się ubiegać o wsparcie, które jest w dyspozycji samorządu województwa. Myślę, że takie obiekty służą znakomicie integracji społeczności lokalnej i budują takie poczucie wspólnoty. Przed tygodniem otwarcie świetlicy w dawnym obiekcie zlewni w Ogródkach. Dzisiaj ta muszla koncertowa, amfiteatr w Barcianach. Dużo takich, szanowni państwo, inwestycji na Warmii i Mazurach dzięki środkom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. I rzeczywiście dużo wysiłku i dużo pieniędzy wkładamy jako samorząd województwa w to, żeby cały region był beneficjentem, żeby ludzie niezależnie czy żyją w jego stolicy, w mieście czy w małej miejscowości, odczuwali pozytywne zmiany. Do Kętrzyna i z Kętrzyna do Mrągowa to działania, które jesienią się skończą, drogi będą lepsze, Łatwiej będzie przejechać, bezpieczniej, ale też w waszych okolicach widać już pracę nad budową sieci szybkiego internetu, budowa sieci światłowodowej. Budujemy ją za ponad trzysta trzydzieści milionów złotych, dwa tysiące dwieście kilometrów światłowodu. To jest inwestycja dla takich miejscowości jak Barciany i małe miejscowości w gminach wiejskich.
Muszli koncertowej. Święty Jan Paweł powiedział: naród bez kultury umiera. Nasi włodarze w osobie wójta gminy, pana Ryszarda Kozyry oraz radnych gminy Barciany, świadomi tych słów, dołożyli wszelkich starań, byśmy tu w Barcianach mieli możliwość obcowania z kulturą. Wspomnę, że powstanie takiego obiektu było marzeniem świętej pamięci Andrzeja Gasperowicza, dyrektora, pierwszego dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury w Barcianach, który y, pracował tutaj ponad dwadzieścia pięć lat i mam nadzieję, że cieszy się również z tego faktu, że z tak trafnej inwestycji kulturalnej w naszej gminie. Jeszcze raz dziękuję włodarzom samorządowym za tę piękną, za tę piękną inicjatywę, dzięki której Barciany mogą stać się okolicznym centrum kultury i krzewić ją wokół. Życzę Państwu udanej zabawy i udanego wieczoru. Panie wójcie, pozwolę sobie przekazać ten symboliczny bukiet kwiatów nie tylko za tą inwestycję, która tutaj dzisiaj została otwarta, ale również za wszelkie inwestycje, które miały miejsce w ostatnich latach. Dziękuję bardzo.
Tam, gdzie woda jak las, tam, gdzie płynął nam czas, tam, gdzie żagle i my, tam, gdzie wiatr, tam i ty, tam chcę wracać już dziś. Tam, gdzie żagle i my, tam, gdzie wiatr, tam i ty, tam chcę wracać już dziś. Tam, gdzie snuje się mgła, złoty kłos zieleń traw, gdzie wspomnienia mych lat, mazowiecki wieszak, gdzie kochałam cię tak. Gdzie wspomnienia mych lat, mazowiecki wieszak, gdzie kochałam cię tak. Tam, gdzie fale i my, tam, gdzie wiatr, tam i ty, tam chcę wracać już dziś.
Tam gdzie morze jak sen, tam gdzie piasek jak len, nie zatrzyma mnie nikt. Śpi pies. Biegnie serce na szczyt, ponad grań, ponad mgły, wzbija się lotna myśl. Biegnie serce na szczyt, ponad grań, ponad mgły, wzbija się lotna myśl.
Chciałbym teraz spojrzeć w twoje oczy jeszcze jeden raz. Chciałbym teraz spojrzeć w twoją twarz. Idę ulicą, gubię telefon, dwie zapalniczki w kieszeni mam. Chciałbym się ogrzać, chciałbym cię spotkać, chciałbym ci spojrzeć teraz prosto w twarz. Szalone oczy, jak te ulice, znasz je tak dobrze, popłyńmy tam. W szalonych oczach, w jasnych neonach, w nocnych latarniach, jeszcze jeden raz. Chciałbym teraz spojrzeć w twoje oczy jeszcze jeden raz. Chciałbym spojrzeć w oczy tego miasta jeszcze jeden raz. Chciałbym teraz spojrzeć w twoje oczy jeszcze jeden raz. Chciałbym teraz spojrzeć w twoją twarz.
I podejdźcie bliżej. Barcianie, jesteście tutaj? Spróbujmy z tymi rękami. Stopa na raz.
Jeszcze jeden raz. Jeszcze jeden raz. Chciałbym teraz spojrzeć w twoje oczy jeszcze jeden raz. Chciałbym spojrzeć w oczy tego miasta jeszcze jeden raz.
Chciałbym teraz spojrzeć w twoje oczy jeszcze jeden raz. Chciałbym teraz spojrzeć w twoją twarz jeszcze jeden raz.
I tam drugi rząd, rączki do góry. Może mniej. I rączki w górę, poproszę.
Samochód w deszczu stał, radio przestało grać. Dotknąłem kolan twych, nie liczyliśmy gwiazd. Barciany lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr. Spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic. Nie rozumiałem, kiedy mówiła mi dzisiaj ostatni raz. Zatańczmy proszę tak, jakby nie umarł czas. Mówiła mi, ja tańczę, a wy też. Mieliśmy wiecznie trwać na jednej z dzikich plaż. Chciałem ze wszystkich sił pozostać z tobą tak. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr. Spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic. Nie rozumiałem, kiedy mówiła mi dzisiaj ostatni raz. Zatańczmy proszę tak, jakby nie umarł czas.
Tańczymy wszyscy! Zaśpiewacie ze mną? Chociaż pomachajcie ręką. Lubiła tańczyć, pełna radości tak, ciągle goniła wiatr. Spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś, nie chciała nic. Nie rozumiałem, kiedy mówiła mi, dzisiaj ostatni raz. Zatańczmy proszę tak, kiedy tylko umarł czas. Mówiła mi. Dziękuję serdecznie, bez was bym tego nie wykonał. Dziękuję za wsparcie. Ale z żalu, z żalu wielkiego ledwo co żyje. Hej, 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 ale z żalu, z żalu wielkiego ledwo co żyje. I ręka chociaż jedna. Świetnie. Tutaj motoryka siadła. Jeszcze jedna ręka. Poprosimy tą jeszcze jedną rękę. Bardzo dobrze. Uwaga, a wszystko te czarne oczy. Gdybym ja je miał, hej, za te czarne, cudne oczy, za serce duszę bym dał. Hej, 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 za te czarne, cudne oczy, za serce duszę bym dał. To jeszcze nie koniec. Ludzie mówią głupi, po coś ty ją brał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne, mocno pokochał. Hej, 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 po coś to dziewczę czarne, figlarne, mocno pokochał, kochał, kochał, kochał. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, hej, za te czarne, cudne oczy, za serce duszę bym dał. Hej, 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 za te czarne, cudne oczy, za serce duszę bym dał. Wszystkie rączki!